Dzień dobry, kochani. <laughs> Dzień dobry, kochany, Justyna Krawczyk, Style Coach New Style Academy. Jesteśmy właśnie już w Cube Center, za chwilę zaczynamy ostatnie już w tym roku szkolenie, takie wiecie, szkolenie tutaj stacjonarne w Warszawie, Zostań osobistą stylistką, bo mamy cały czas dostępne szkolenia online, z których możecie korzystać w każdym dowolnym momencie. Natomiast ja tutaj dzisiaj przychodzę, żeby z Wami się podzielić i przypomnieć tak naprawdę, jakie są trzy główne nasze zasady, um, którymi się kierujemy podczas szkoleń, podczas tworzenia wszystkich wydarzeń dla Was, podczas kreowania tak naprawdę oferty oraz całej aha, organizacji naszej szkoły New Style Academy. Kochane, numer jeden to to, na co zwracamy uwagę i to, o czym musicie wiedzieć, to bardzo mocno kierujemy się tym, żeby łączyć teorię z praktyką, czyli nasze szkolenia są zazwyczaj dwudniowe i Basic i Master to są szkolenia dwudniowe. Dzisiaj widzimy się w Cube Center z kursantkami, które przyjechały z całej Polski, ale nie tylko, bo nawet z Europy. Przyjechały tutaj do nas w centrum Warszawy, będziemy się uczyć w teorii um, pracy w zawodzie osobistej stylistki, natomiast jutro będziemy, spędzimy cały dzień w Galerii Mokotów i będziemy tę teorię zamieniać w praktykę. I tak samo mm, dzieje się w przypadku nawet takich jednodniowych warsztatów. Za nami warsztaty z dress code w biznesie i nawet jeżeli to są jednodniowe, takie skondensowane warsztaty, które trwają sześć do ośmiu godzin, to również łączymy i dzielimy. Część mm, poświęcamy na teorię, a drugą część na praktykę. Zdjęcia i relacje z ostatnich warsztatów z dress code'u możecie zobaczyć na naszym fanpage'u. Czyli numer jeden mamy za sobą, numer dwa, mm, jesteśmy szczerzy. <laughs> Czyli mówimy o plusach i minusach pracy zawodu, w zawodzie osobistej stylistki. Dzielimy się naszym doświadczeniem, dzielimy się też różnymi błędami i potyczkami, które mieliśmy już po prostu w naszej karierze, pracując w zawodzie osobistej stylistki, style coacha. Więc mówimy o tym po to, żebyście mogły czerpać z naszej wiedzy, z naszego doświadczenia, ale też nie popełniać tych błędów, które my już popełniliśmy. I numer trzy, kochane, to na co również kładziemy bardzo duży nacisk, to pamiętajcie, że my mówimy o zawodzie osobistej stylistki. Traktujemy ten zawód bardzo poważnie, tak jak każdy inny i zwracamy uwagę również na kwestie finansowe, mówimy o pieniądzach, o zasadach prowadzenia biznesu, o strategiach, o biznesplanach, czyli o takich twardych elementach, o których rzadko kiedy chcemy rozmawiać, ale później <laughs> okazuje się, że każdy biznes, również zawód osobistej stylistki po prostu tego, tego wymaga. Chyba że przychodzicie na nasze szkolenia po to, żeby się zainspirować, po to, żeby pogłębić swoją pasję, swoją wiedzę i wcale nie planujecie tak naprawdę pracować w zawodzie osobistej stylistki, czy na swoim, czy na swoim, w sensie w swojej działalności gospodarczej, czy będąc na etacie w, i pracując jako stylistka.
To wtedy rzeczywiście możecie przyjść, dobrze się bawić, zainspirować, dowiedzieć się czegoś dla siebie, ale też i dla innych, żeby pomagać mamie, <laughs> siostrze, przyjaciółce. Natomiast jeżeli przychodzicie do nas, bo to są szkolenia zawodowe, po to, żeby nauczyć się zawodu osobistej stylistki, to możecie liczyć i tak naprawdę wiedzcie, że my zawsze też o tym mówimy, o kwestii absolutnie prowadzenia biznesu, o kwestii finansowej, o kwestii strategii marketingowej i planów, które są potrzebne w każdym biznesie. Także kochane, to są trzy główne zasady, którymi się kierujemy, tworząc wszystkie nasze szkolenia. Dzisiaj o tym wszystkim też będę tutaj mówić i z tych wszystkich trzech elementów, o których powiedziałam, będę, będę korzystać. Pytacie też o kolejne szkolenia w przyszłym roku. Już za chwilę, już za momencik będzie cały kalendarz wszystkich szkoleń i mastera, i basica, i wszystkich dodatkowych warsztatów, także bądźcie kochane, bądźcie z nami. A dla wszystkich osób, które z jakiegokolwiek powodu nie mogą przyjechać do Warszawy, mamy dobrą wiadomość, cały czas jest oferta gotowa dla Was na kursy online, kochane. Także zapraszamy serdecznie, ja już uciekam, bo za chwileczkę zaczynamy szkolenie. Życzę Wam cudownego dnia i do zobaczenia.